Marcina Gortata. Gdy okazało się, że wygrał ten, który nie jest według jego przekonań, to wyszedł po prostu z niego wsiuk. Bo <laughs>
Nie pierwszy i nie ostatni raz. On jest duży, to dużo wsiuków tam mieszka.
a w temacie wyborów <laughs> powiedział właśnie to.
Ekspert.
Dochodzimy do punktu, gdzie, no znowu nazwijmy małe miasteczka, czy wieś, czy małe miejscowości decydują mi o tym, czy moja żona, czy moje dziecko będzie miało tak, kobieta będzie miała takie czy takie reguły, to sorry, ale nie zgodzę się z tym i trzeba interweniować. No nie możemy na to sobie pozwolić.
No dochodzimy do punktu interwencji, gdzie małe miasteczka i wioski wybierają Polskę dla jego kobiety.
No znowu.
<laughs> Nic mnie tak nie jak ludzie, którzy wypowiadają się w imieniu demokracji, po drodze łamiąc główną zasadę demokracji.
Nie.
Jak ktoś się zastanawiał, a czy pójdę następnym razem, czy zagłosuję sobie na tych, czy na tamtych i widzi takiego Gortata i on jeszcze jest tak wiejsko mało subtelny w tym, co dziwne, bo ma się za światowego człowieka.
W ogóle nie jest subtelny.
I właśnie jest tym, czego popularny elektorat nienawidzi najbardziej, czyli jest tym tą zgniłą elitą, która mówi, że wy wieśniaki, wy ludzie z podstawową edukacją, ludzie bez wiedzy, bez wykształcenia.
Polski, który rok?
Nie mam pojęcia. Nie odpowiem ci teraz na to. Nie, naprawdę ci powiem teraz.
Naprawdę? A jakbym ci podpowiedział, że to jest trzy cyfry?
Ech, nie odpowiem ci teraz.
9, 9, 6.
Nie, naprawdę takich rzeczy ci nie odpowiem. Nie odpowiem.
A kto napisał nad Niemnem? Dobra, ile jest 7 razy 9?
7 razy 9?
Tak?
O Jezus Maryja.
<laughs>